Hej, cześć, z Kosmeks. Dzisiaj taki film będzie o gołębiach. Tutaj mam się trochę pozmieniało, chociaż nie wiem, czy się pozmieniało. Ale chciałem trochę opowiedzieć o nich. Tutaj typlerka co siedzi sobie, jeszcze jajek nie zniosła. Tam typlerka ma dwa jajka. Tutaj ta, nie wiem co jest w ogóle. Ale ma chyba jedno. No, jedno ma. Tam w rogu nie ma nic, tam bociany widziałem się znowu zaczęły kręcić. Tutaj typlerka ma jajka. Ona ma dwa. Tam u góry mają bociany dwa. A tam u dołu jest jedno jajko. I zaraz może się dowiecie, czyje to jest. O i właśnie, już wiecie, czyje to jest jajko. Jajeczko od mewek. Długo wyczekiwane. Wczoraj się zniosło, jak na razie jest tylko jedno. Czekam na drugie. Od turkotów też jeszcze nic na razie chyba nie będzie. Muszę się przyzwyczaić tutaj do miejsca. Tam sobie siedzą w rogu turkoty. Budapeszty są na sprzedaż i może niedługo pójdą, bo jest duże zainteresowanie nimi. Co tu jeszcze? Tu Budapeszt ten jeden, tam jest drugi. Może na razie wezmę jeszcze, że przymknę, bo później jeszcze będę musiał przyjść zrobić właśnie Budapesztom zdjęcia. Dobra, pójdziemy jeszcze do gołębi pocztowych. Więc widzimy się u pocztowych. Jesteśmy już tutaj u gołębi pocztowych. O, widzę, że wody nie macie. Co tu się zmieniło u nich? To, że tutaj jest jajeczko. Tam widać, czy po tej parze, czy nie, nie po tej. O, ta samica nie. Któraś niebieska groch tutaj siedziała. To czekaj, ona była... A, to jest ta chyba na żółtej obrączce. O, ta co tam jest. To ta tam siedziała. Siedział tutaj w gnieździe. Jest którymś samcem, ale którym to nie wiem. A, tu jest nowa samiczka pocztowa. Z białą strzałką na głowie, na przy oku. O ta. Ładna samiczka, dostałem od takiego znajomego. Tu jak się ganiają. Samiec gania samicę. No i dobra, to by na tyle. Więc pójdziemy, wypuścimy sobie jeszcze gołębie, te koki i jak one? I kury.
Gołębi po szczury ozdobnych, tych, to znaczy koków, nic się nie zmieniło. Pewnie. Oj, indyczka, powoli. O, kolejny wyleciał. Ło, nakurzyły. Ja jak nie widzę. O, jednak widzę. Tu tych się nic nie zmieniło. U tych koków nic nie ten, jajek na razie mają. Muszę tutaj zrobić tą zagródkę, co mówiliście, bo jajka wypadają i siano. I teraz takie będzie zbieranie jajek u kur przy okazji, bo jest ciekawe. Będzie zbieranie. Tu są jajko indycze i kacze dwa. Tu nie ma nic, ale widzę, że było. Wkładam sobie teraz do kieszeni. I u dołu też jest ciekawie. O, tu jest skorupka jakaś. Kury sobie zjedzą. I tu jest tak. Dwa jajka od gęsi. Dwa do kolejnej inkubacji. I tu kurze dwa. To też jest git. I tak, właśnie, mówili, pytali, jedna osoba pytała, jeszcze jedna, kilka osób tam pytało, jakie jajka są w inkubatorze. To tak, w jednym inkubatorze, w tym największym, są jajka od kur wszystkich ozdobnych, cztery od sebryczki, od feniksów chyba jest sześć albo osiem jest chyba od feniksów, od brodaczy 20 parę, od czubatek 30 chyba cztery. Co tam jeszcze? Od indyków też wkładałem. Jest chyba 15 jajek. No i jeszcze są tam kochiny i jakieś tam inne. Kietawy jest chyba z osiem. Jest trochę jajek. A w małym inkubatorze wstawiłem dopiero 2 dni temu bodajże. No chyba 2 dni temu wstawiłem inkubator. I w nim są jajka gęsie i kacze. I tak, gęsich jest 15 jajek w inkubatorze, a kaczych jest 16. Sporo się zmieściło, ja się z tego cieszę. I niedługo powinienem się nagrać, jak co się wykluło. Bo w małym, pamiętacie, że były kaczuchy? No i kaczuchy się wykluły. Jest 11 sztuk. Bardzo fajne, takie śmieszki małe. Ale to już nagram w innym odcinku i opowiem. A na razie dziękuję, więc dzięki za oglądanie, do następnego, no i cześć.